Cześć siemaneczko wszystkim, jestem Xardes i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku SkyWarsów na moim kanale, tak więc idziemy już na pierwszą arenę, tak więc do zobaczenia! Tak więc ziomeczki, jesteśmy już na pierwszej arenie, trafiła nam arena Pokemonowa, no jest bardzo zajebista, jak zawsze ninja. No dobra, tak zawsze mamy ninja. Teraz musimy czekać na start areny, mamy na arenie mamy aktualnie sześciu graczy. Tak więc jakiś Miki. Szymaniak? Ale jakiś Kuba, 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 Michas. O, on pierwszy dostanie deda. <laughs> Tak, on pierwszy dostanie deda. Hmm, tak, sojusze będę robić. Kto sojusz pisze leave? Nie, nie piszcie, nie piszcie leave, bo wyjdziecie z areny. No niestety będzie, będzie jakieś smutne, jak ktoś wyjdzie, ale... Aha, już wyszedł ktoś. Spoczko, no dobra, mniejsza o to, jedziemy. trzy, jeden, zero, dobra, jedziemy. Oho, ho. Ale jestem zajebisty. Gdzie to jest? A, tu jest druga skrzynia. <laughs> Powiedz, powiedzcie mi, na co mi dwa mieczyki diaks? Lelele, wypadać. To nie, mi to nie jest potrzebne, jak, jak zawsze. Ja se środeczek już oblecę. Oni tam zaraz idą deda. Na środek nikt nie idzie. To są barany. A zbieramy tak złote jabłka. Czekamy oczywiście seta diaks. Perła. Perełka! Pierwsza perła. Już mamy trochę seta diaksowego. Wymienimy se łuk. Buty. Hełm, zajebiście. Zajebiście. Miecz trzeci, niech będzie. Złote jabłko. Jeszcze dwie zostały skrzyneczki. Jakaś klata by nam się przydała. Bynajmniej nawet żelazna by mogła być. Mogła być żelazna, gdzie... A była gdzieś tu klata? No jeje, no może być już taka. Gdzie tak, jemy se złote jabłuszko. Tamten ma, tamten ma złotą klatę, dlatego...
Jest, jest, zajebiście, jest, jest, zajebiście. Zaj Ej, cfelu, cfelu. Dawaj mi klatę, klata, klata, jest, nice. Jesteśmy uzbrojeni po pasa, tak więc jemy złote jabłuszko. Idziemy, idziemy do ciebie, ziomek. Idziemy, idziemy do cie... Gdzie uciekasz? Patrz, ja do ciebie pójdę tam. Ej, frajer ma kilaurę! Ona ma kilaurę, nie. Przy okazji zostanie zbanowana. Bo napiszę tak, ban mam to nagrane. Ojeja. Dobra, dzięki ziomeczki za obejrzenie tego filmiku, takiego krótkiego, takiego bardzo, bardzo krótkiego. Tak więc ja na to nic nie poradzę, tak więc takie króciutkie są dwie areny, tak więc jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, oczywiście to mnie bardzo motywuje, ta taka łapeczka w górę. Oczywiście jakiś pozytywny komentarz pod tym filmikiem, no i oczywiście jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to zasubskrybuj mój kanał. Tak więc oczekujcie na więcej. Do zobaczenia, tak więc przybijcie ze mną piątkę. Tak więc do zobaczenia!